Jednolity Plik Kontrolny, w skrócie J P K, to istotny element raportowania finansowego dla przedsiębiorców w Polsce. Dzięki nowoczesnemu modułowi handlowemu Comarch E R P Optima obsługa J P K staje się prostsza, a przedsiębiorcy mogą skutecznie spełniać wymogi prawne oraz optymalizować swoje procesy księgowe. Czym dokładnie jest J P K? To zestaw danych finansowych i księgowych, które przedsiębiorcy zobowiązani są przekazywać organom podatkowym w standaryzowanym formacie elektronicznym. J P K obejmuje różne obszary działalności firmy, takie jak księgi rachunkowe, wyciągi bankowe, ewidencję zakupu i sprzedaży V A T, a także faktury V A T. Prawidłowa obsługa J P K jest kluczowa, aby zapewnić zgodność z przepisami podatkowymi, uniknąć kar finansowych i poprawić efektywność zarządzania finansami. Jak więc skonfigurować J P K w module Comarch E R P Optima? Najpierw upewnij się, że system jest zaktualizowany do najnowszej wersji, która zawiera aktualne formaty J P K. Następnie przejdź do sekcji konfiguracji firmy i uzupełnij wszystkie niezbędne dane, takie jak N I P, REGON i adres. Kluczowe będą też ustawienia J P K, które możesz ustawić w sekcji Jednolity Plik Kontrolny. Całość procesu zakończysz, upewniając się, że schematy księgowe są prawidłowo skonfigurowane, co zapewni poprawne mapowanie danych do struktur J P K. Generowanie plików J P K w tym systemie jest proste. Wystarczy przejść do menu Handel, wybrać odpowiedni typ J P K, określić okres oraz format pliku, a następnie kliknąć Generuj. Dzięki temu kompleksowe zarządzanie dokumentacją stanie się dużo bardziej efektywne. Moduł handlowy Comarch E R P Optima oferuje także szereg kluczowych funkcji, które usprawniają obsługę J P K. Automatyczna walidacja danych minimalizuje ryzyko błędów, a możliwość integracji z e-mikrofirmą pozwala na bezpośrednie wysyłanie plików J P K. Co więcej, system umożliwia generowanie plików na żądanie, co może być nieocenione w trakcie kontrol skarbowych. Dodatkowo, archiwizacja plików zapewnia łatwy dostęp do historycznych danych. Prawidłowe zarządzanie J P K nie tylko spełnia wymogi prawne, ale także wpływa na optymalizację procesów w firmie. Dzięki ustandaryzowanemu formatowi analiza danych staje się szybsza i bardziej zorganizowana, a procesy fakturowania mogą być łatwiejsze i mniej podatne na błędy.
Aby maksymalnie wykorzystać możliwości J P K w module Comarch E R P Optima, warto stosować kilka dobrych praktyk. Regularnie aktualizuj system, aby mieć dostęp do najnowszych rozwiązań. Warto również systematycznie generować pliki, by uniknąć pośpiechu. Weryfikacja danych przed ich wysłaniem jest kluczowa, a zapewnienie odpowiednich szkoleń dla personelu minimalizuje ryzyko błędów. Podsumowując, właściwa obsługa J P K w module handlowym Comarch E R P Optima jest kluczowym elementem efektywnego zarządzania finansami i procesami w firmie. Dzięki tym narzędziom przedsiębiorcy mogą nie tylko spełniać wymagania prawne, ale również dynamicznie optymalizować swoje procesy biznesowe. Inwestycja w odpowiednie oprogramowanie i szkolenia z zakresu J P K to krok w kierunku nowoczesnego zarządzania przedsiębiorstwem w erze cyfrowej. Jeśli potrzebujesz wsparcia, z przyjemnością polecamy skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą w pełni wykorzystać możliwości J P K i zminimalizować ryzyko błędów w raportowaniu. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.